Rig kierownika zmienił położenie. Znalazłeś go?
Tak. Poszukam nadajnika Templa na podpokładzie naprawczym.
Wait, wait, what? Co to jest? Okej. Okay. Wow. O, okej. Mm, dobra, ile mamy? cztery tysiące, więc tutaj za dużo na, na razie nic nie kupimy. A.
Uprawnienia potwierdzone.
Tak, to jest granty. Jest tak. Co tu jeszcze jest? Nic nie ma, dobra. Okej. Okay. I teraz tak. Mapa. Okej. Tu jest to. Ale... Aha, bo to jest, to nie ma znaczenia. To tak czy siak jest to, tylko tutaj dobra. Okej. Pięknie. Sejwiczek. Tu winda tylko, dobra. Dobra.
Dobra. Trzeba się ulokować w pięknym miejscu. Także gdyby tutaj coś wyskoczyło. Już mieliśmy imprezę na całego. Przygotowani, zwarci. I jedziemy napierdzielać ile wlezie.
Oni śpiewają.
Hammond? Musi być w kanałach wentylacyjnych.
Coś tu wnoszą.
Znak.
Zatrzymaj to! Zatrzymaj to!
Co? A, to był znak. Czy ty...
Nie. Niczego nie widziałam. Znowu zgubiłam sygnał Hammonda. Znajdź ten nadajnik S O S. Chcę odlecieć z tego jebanego statku.
Okej. Zdychać mi tu. Zdychaj. Dobra.
Co my tu mamy w ogóle? No, jakiś czas temu powróciłeś sobie do Assassina Odyssey, żeby znowu pograć sobie, przypomnę, jak wszedłem na Twitcha. <laughs> No. No, Odysseyka spoko było. Valhalla jeszcze bardziej. Zresztą całą Valhallę też mam ograną. Zacnie, zacnie. Czekam teraz na Mirage, który ma wyjść w tym roku. I będzie się działo też. I będzie się działo, panie. Będzie soczyście. Bo to jest tam. Oh shit. Kanalie jedne. Nawet mapy nie idzie sprawdzić sobie. Mm. Dobra. Okej. Burn! Burn! Kanalio.
Isaac!
Nicole?
Boże, tak cię przepraszam, Isaac.
Nie, nie, nie szkodzi, nie szkodzi.
Różnica czasu. Zadzwonię później.
Co u ciebie?
Dobrze. Miałeś rację, Ura to wspaniały statek.
Wiesz co, słyszałem właśnie też, że mają wrócić do korzeni <clears throat> Asasyna.
Mam wielkie szczęście, że na nim służę.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ciesz się póki możesz, bo wycofują go z użytku w przyszłym roku.
Musimy poczekać.
Isaac, dziękuję.
Znaczy, moim zdaniem fajnie jest, że zmieniają gdzieś tą formułę, no bo co roku odgrzewane kotlety, znaczy może nie co roku, co dwa lata odgrzewane kotlety w tym samym stylu,
Za to, że naciskałeś na mnie, żebym tu wróciła. Gdyby nie ty, nigdy bym nie zaszła tak daleko. To ty mnie namówiłeś, żebym się tego trzymała.
Pamiętaj, rozstaję się z tobą na pół roku, żebyś mogła to zrobić.
no to też trochę tak się trochę nudzi, nie? Ale no zobaczymy, co w tym będzie roku, nie?
Tęsknię za tobą.
W tej edycji.
Nick? Nicole? Nicole? Słyszysz mnie? Halo, Niki. Cudownie.
Odebrano wpis.
A nagrywaj sobie. Teraz to bez różnicy.
Terence, wiem, że za epidemię odpowiada znak. Muszę zrozumieć, w jaki sposób.
Jego sygnał, gdy pulsuje, może wywoływać zmiany w kodzie genetycznym, nawet w strukturze nerwów. Poczułaś to, prawda?
Ale jak to powstrzymać?
Mercer wie, zabrał dane z badań nad znakiem do swojej kabiny na mieszkalnym i zamknął... E, nie, nie.
Zamknął? Wiesz, gdzie i jak? Proszę, potrzebuję danych Mercera.
Nie, on cię zabije. Nie chcę mieć na sumieniu kolejnej ofiary. Po utracie Amelii została mi już tylko unitologia. Zobacz, do czego doszło.
Terence, posłuchaj. Gdyby nie ty, nigdy bym nie zaszła tak daleko. To ty mnie namówiłeś, żebym się tego trzymała.
Pamiętaj, rozstaję się z tobą na pół roku, żebyś mogła to zrobić.
Kochałeś Amelię. Tak jak ja kocham Isaaca. Ale jeśli nie wyleczę tej epidemii, to więcej go nie zobaczę. Pomóż mi, proszę.
Hmm.
trzy dziewięć dwa siedem siedem. Jeśli musisz wejść do kabiny Mercera, ten kod powinien wciąż działać.
Okej.
Dziękuję.
Okej.
Proszę.
Piękny kodzik mamy.
To będzie bezpieczniejsze przy tobie.
Doktor Brennan. Nicole. Mercer zawsze bał się jedynie śmierci. Teraz wątpię, by bał się czegokolwiek.
Uff. No, zobaczymy. No, nic nie ma, dobra. Uff. A gdzie to jest niby? To jest tu, ale...
Hmm. Okej, no to tak zostawmy, zobaczymy, co tu jeszcze jest. Pewnie nic więcej nie ma, no właśnie. Eee, a czy masz... Eee, tak se gierki po kolei jestem ciekaw, ile masz ich na Steamie? <laughs> Ja mam coś może z ten czterysta gierek na Steamie samym. Jakoś tak. Oczywiście w połowę z nich nawet nie grałem, ale... Tak to właśnie jest, tak się kolekcjonuje gry. <laughs> Ja się w nie gra. Ale powoli nadrabiam. Powoli nadrabiam. Spokojna głowa. Dobra. Pa, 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 pa. Cyk. Zresztą Steam to nie jedyna platforma, na której kupuję giereczki. Jest jeszcze E A. Czasami akurat gdzie niegdzie po prostu kupuję subskrypcję, bo lepiej mi się to opłaca. Na przykład tak jest w przypadku Dead Space'a. Wykupiłem subskrypcję. Tak, dokładnie. Dokładnie. Przecież ja nie mam w co grać. Nie, no ja akurat mam. Ja tam nie narzekam, że nie mam w co grać. Ja mam po prostu tyle gierek do ogrania, że ja pierdzielę, nie? Po prostu tych gierek jest tyle, że ja akurat nie narzekam. No. Okej. Dobra.
Isaac.
What? Jaki Isaac? Tu nie ma żadnego Isaaca. Sorry. Pomyłka.
What the fuck?
Mój Boże, nie wierzę, że tu jesteś.
Ja myślałem, że już cię nie zobaczę. Wrócimy do domu. Nadajnik S O S jest blisko. Wezwiemy pomoc.
Nadajnik? A, tak. Zamknęli go w warsztacie. Wejdziesz tam z moją przepustką. Tędy.
Tak, tego też y, nie ma tam wszystkiego, natomiast na Game Passie mam na przykład jeszcze y, resztę serii Yakuzy do grania, więc na pewno gdzieś tam na Game Passa jeszcze wrócę. Y, no ale mówię, na razie, na razie po kolei inne giereczki. Gdzieś, gdzieś jakieś nowości chcę też pogrywać, nie tylko starocie.
Warsztat.
Nicole, mam ci tak wiele do powiedzenia.
A jeszcze w czerwcu wychodzi Diablo cztery, więc zobaczymy, jak, jak przy tym wyjdzie to.
Wiem, znajdziemy czas, obiecuję. Chodźmy po ten nadajnik. Wszyscy na nas liczą.
Bo coś czuję, że w tym roku może górować u mnie Diablo trzy. Znaczy Diablo cztery, przepraszam. <laughs> Gruz dwieście? Oh shit.
Cholera, weszły tu!
Jesus.
Zrobione! Warsztat otwarty. Nie widziałam cię przy pracy. Radzisz sobie z tym jak chirurg.
Możesz na mnie liczyć. Okej. Jak mam do ciebie dotrzeć?
Nie, skup się na wystrzeleniu nadajnika S O S. Wszędzie pełno przejść konserwacyjnych. Dogonię cię.
Okej. Jak mnie dogonisz, to mnie dogonisz.
Jak zobaczysz ich więcej, schowaj się, dobrze?
Obiecuję. Kocham cię, Isaac. Dasz radę.
Okej.
Poukładasz wszystko na swoim miejscu. I uczynisz nas jednością.
What? What? Eugene is a... What? Okej. I uczynisz nas jednością. Hmm. Brzmi trochę podejrzanie.
S O S. Nice. Schemacik jakiś, nice. Uuu, rig. Uuu. Oh yeah. More power.
Isaac? Zgubiłam sygnał twojego rig. Hammonda też.
Nic mi nie jest. Mam nadajnik S O S. Nicole mi pomogła.
I jest tam?
Rozdzieliliśmy się. Znajdzie drogę powrotną.
Zaradna jest, co?
Wracam do sterowni wydobycia. Wystrzelę nadajnik, a ty rozglądaj się za Nicole.
O ile systemy znów się nie posypią. Bądź czujny.
Nie ma sprawy. Będę czujny. O. Dobrze. No. Znowu ten papier toaletowy mi się przykleił. Cholera jasna. <laughs> Hmm.
Przejście w nieważkość.
No, co my tu mamy? Dawaj tutaj hajsy. Okej. Okay. To mi dawaj. To mi dawaj.
Witam, giń. Piątka. Yeah. Dawaj. Hmm. O. O, shit. Dobra, ale co ja mam tu teraz zrobić? Hmm. To jeszcze takie rzeczy mogą być, okej. Cyk. Kreditos. Teraz gdzie? Dobra, tu musimy iść, okej, okej. Aj, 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 aj.
Wyjście z nieważkości.
Okej. A, to do windy teraz, dobra. Okej, okej. Teraz tu musimy się cofnąć. Dobra, do kąta? Zobaczymy. No, spróbujcie mi tu wpaść na mnie. Żałujecie. Nie. Dobra. Oho.
Uwaga, awaria zasilania.
Już idą. Mówiłem, że idą.
Co?
Przywrócono zasilanie.
Okej. Świnie. Okej. Sklepik. O, pięknie, pięknie. Uuu, trzydzieści pięć tysięcy. Nie, jeszcze tylko dwanaście tysięcy potrzebujemy. <laughs> Ale to możemy sprzedać. O, już niewiele potrzebujemy do tego riga. Okej. Okay. Mogłem się tego spodziewać, no cóż. Dobra.
Uprawnienia potwierdzone.
Hello? Półprzewodniki, okej. Okay. Little eyes, little eyes, what secrets have you seen?
Okej. Kredyt Sony. Dobra, ile mamy ten kredytów? Generalnie? Jeśli jest dwadzieścia osiem tysięcy, a to ile jest warte? Wiadomo. Złoty, więc pewnie zdychę, więc easy.
Dostęp administracyjny przyznany.
Ach, dziękuję.
Przygotowuję wyrzutnię. Uprawnienia potwierdzone. Błąd. Wyrzutnie zablokowane.
Co to było?
Górnicy musieli zaminować też wyrzutnie. Nadają się na złom.
Wspaniale! Nie wyrzucimy przecież nadajnika przez okno.
Ech, musi być jakiś sposób. Asteroida, czekająca na wytopienie na pokładzie wydobywczym.
Co z nią?
Jeśli zaczepię nadajnik S O S o tę asteroidę i wyrzucę ją w przestrzeń, nic nie zakłóci transmisji.
A przy okazji zginiesz. Maszyny na tamtym pokładzie wciąż pracują.
Dzięki nim nie powinno tam być tych stworów. To nasza największa